No dobrze. Okej. Czyli przyjmujemy dziś albo odrzucamy dziś, albo przedłużamy do zjazdu.
Czyli pierwsza uchwała jest taka, w największym skrócie, że kończymy kampanię z wynikiem pozytywnym i ją głosujemy jako pierwszą. Jeśli ona zostanie przegłosowana, temat zostaje zamknięty i głosujemy tylko te dwie pomocnicze uchwały.
I wnioskuję do komendanta chorągwi o przyznanie imienia roju sosny Szarych Szeregów.
O przyznanie imienia czy nadanie imienia?
Nadanie imienia, nie przyznanie. Jeżeli już.
Czyli druh taką wnosi poprawkę, którą musimy przegłosować.
Nie, im, imię się nadaje, a nie przyznaje.
Proponuję, aby poprawkę komisji. Zgadzacie się z tym, czy nie? Że nadanie, a nie przyznanie. Nadanie imienia.
Nadanie jest, a nie przyznanie.
Kto jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie mandatu. I teraz uwaga, będę liczył dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mandatów proszę bardzo, bo ktoś macha ręką, Mirek też mandat. Jeszcze raz liczę.
O Boże, no mandat mam tam, bo tu siedzę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Kto jest przeciwko przyjęciu tej uchwały? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kto się wstrzymał? Raz, dwa, trzy. Karolina trzy, tak?
Jedna za.
Ja za.
Bo machasz mandatem, to musiałem liczyć.
Jakim mandatem? Kamerą mam.
Dobrze, czyli przy jedenastu głosach za, ośmiu głosach wstrzymujących i dwóch głosach sprzeciwu zjazd przyjął uchwałę e, o zamknięciu kampanii boha- akcji Bohater i wystąpieniu do komendanta chorągwi o nadanie imienia roju Sosny Szarych Szeregów. Miałeś to napisane, miałeś to przeczytać.
Nie wytylaki więcej
Zjazd Hufca Z H P Otwock zamyka kampanię Bohater i wnioskuje do komendanta chorągwi o nadanie imienia roju Sosny Szarych Szeregów.
Tak,
Dobra, tak.
Imienia. Imienia
O nadanie imienia roju Sosny Szarych Szeregów.
No dobra, imienia.
Tak, tak jest napisane. Dobra, mam wszystkie uchwały.